Dziennikarz to jest niespełniony sportowiec i w moim przypadku troszkę tak było. Czyli ja grałem w piłkę w, w drużynie Hutnik Falenica i w reprezentacji uniwersytetu, kiedy zacząłem studia. Byłem w szkółce Legii koszykarskiej, ale przy moim wzroście to, jak się nie trudno domyśleć, długo tam miejsca nie zagrzałem. I jeszcze w drużynie Uniwersytetu Warszawskiego biegałem, uprawiałem biegi średnie. Także, a, a potem grałem w drużynie Polonii Warszawa w Lidze Old Boyów. Także ja mam, mam troszkę takich doświadczeń ze sobą, za sobą, takich typowo sportowych. Potem prowadziłem przez, przez lata po Maćku Petruczence drużynę dziennikarską, która nazywała się F C Publikator. Jeździliśmy po całej Polsce, graliśmy sobie, zawsze zapraszając kogoś znanego, dobrego do, do, do swojej drużyny i to było bardzo fajne doświadczenie, przeżycia. No i to wszystko. Natomiast y, dziennikarzem się tak nie zostaje od razu. Po prostu zacząłem pracować w tej branży w siedemdziesiątym trzecim roku y, w nieistniejącym już dzienniku Sztandar Młodych i zaczynałem od najniższego szczebla, czyli tak zwanego depeszowca, czyli pracowałem nie w redakcji dziennej, tylko w nocnej w Domu Słowa Polskiego, bo to jest takie, takie było trochę przyleć, poleć, pozamiataj, ale to, to dobra szkoła dziennikarska. No i ja sobie ten, ten swój staż liczę od dnia, w którym ukazał się mój pierwszy tekst podpisany imieniem i nazwiskiem. I to było trzydziestego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Zapowiedź meczu finałowego o Puchar Mistrzów Juventus, Juventus Turyn Ajax Amsterdam pod niezwykle ambitnym tytułem Juventus drużyna Fiata. No i tak to się zaczęło. I potem jako, jako tak zwany młody, zdolny yy, przeszedłem już na, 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 na pełny etat do tygodnika Piłka Nożna, która przez kilkanaście ostatnich lat dwudziestego wieku była najlepiej sprzedającym się pismem sportowym w Polsce. Aż tak. A potem była telewizja dwa razy, Życie Warszawy i od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku jestem Rzeczpospolitej. O, i cała historia. Praca jest moim hobby i płacą mi za coś, co lubię. Ja to łączę zresztą z, z innym hobby, czyli z kolekcjonowaniem, kolekcjonowaniem książek sportowych. No, yy, znana jest, tak już powiem, moja kolekcja koszulek piłkarskich, która już tam dochodzi do, stu, do tysiąca egzemplarzy. Ja robię wystawy i to takie, takie powiedzmy sobie poważne w Pałacu Kultury, na Stadionie Narodowym, w Muzeum Etnograficznym.
Fakt, że ja taką nagrodę otrzymałem, jest dla mnie niezwykłe wyróżnienie, bo to jest, to, to jest rodzaj odpowiedzialności, no bo jestem promotorem, więc ja mam promotorem Polski, swojego, swojej ojczyzny. No, mówię, nie, unikam patosu, ale w tym wypadku się nie da. Tam jest przecież na, na, na tym godle to jest, jest flaga biało-czerwona.